Do wszystkich, którym zależy na prawdzie i przyszłości Polski. Przez dekady generał Tadeusz Jordan Rozwadowski, mózg Bitwy Warszawskiej i jeden z najistotniejszych twórców naszej niepodległości, był celowo wymazywany z historii i narodowej pamięci. Zastępowano go innymi postaciami, często drugoplanowymi, a przy tym serwowano nam historyczny i polityczny chaos oraz warcholstwo sprzeczne z polskimi wartościami. Dość zakłamywania faktów. Dziedzictwo Rozwadowskiego to nie tylko historia, to konkretny drogowskaz, wzór kompetencji, uczciwości i lojalnej służby. To fundamenty, na których możemy budować silniejszą Polskę. Jak mawiał generał, pokonanym jest tylko ten, kto się uznał za pokonanego. Nie dajmy się więc pokonać fałszywej propagandzie. Zacznijmy zmieniać masową świadomość. To nie jest zadanie tylko dla historyków czy polityków. Każdy z nas może być częścią tej zmiany. Co możesz zrobić? Dziel się wiedzą. Opowiadaj znajomym i rodzinie o prawdziwej roli i zasługach generała broni Tadeusza Jordana Rozwadowskiego. Szukaj faktów. Czytaj rzetelne źródła i książki historyczne na temat dokonań generała, jego wspomnienia i treści przekazywane przez ówczesne otoczenie hetmana odradzającej się Polski. Wspieraj i twórz inicjatywy. Reaguj na niesprawiedliwe pomijanie generała w dyskusjach historycznych, publicystyce, relacjach i działaj lokalnie. Nie poddawajmy się umacnianemu od dekad zakłamaniu, wtłaczaniu nam fałszywej wiedzy i kłamliwej politycznej propagandy. To ma miejsce na szkodę poprzednich, aktualnych i przyszłych pokoleń Polaków. Przywracajmy generała broni Tadeusza Jordana Rozwadowskiego tam, gdzie jego miejsce, do panteonu polskich bohaterów, w edukacji, w świadomości i do naszej codziennej pamięci. Nie bądźmy obojętni w tej ważnej sprawie. Działajmy.